Większość z nas chciałaby być milionerami, mieszkać w niesamowitych domach i rezydencjach, otaczać się przepychem i podróżować do egzotycznych miejsc. Bogaci ludzie mieszkają w drogich nieruchomościach i cieszą się standardem, o którym możemy zwykle tylko pomarzyć. Ale bogactwo nie zawsze trwa wiecznie. Czasami niezwykłe rezydencje muszą zostać opuszczone i z czasem popadają w ruinę. dwadzieścia cztery lata absolutnej władzy i bogactwa daje dużo czasu i gotówki na budowę pałaców. Dokładnie to zrobił Saddam Hussein. Były iracki dyktator zbudował ponad sto pałaców w czasie swojej władzy, z których wiele zostało zbudowanych po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku jako wyraz jego autorytetu po konflikcie w Kuwejcie. Saddam był jednym z najbogatszych ludzi na świecie u szczytu swojej potęgi, gromadząc miliony dolarów dochodów z irackich pól naftowych. Hussein miał tyle pieniędzy, że miał nawet swoje łazienki ozdobione litym złotem. Kiedy upadł, toczyła się debata na temat tego, co zrobić z budynkami. Niektóre z nich mają zostać zburzone, podczas gdy inne stały się willami lub pensjonatami. Jeden szczególny pałac na obrzeżach Basry ma stać się muzeum, a cały dochód zostanie przeznaczony na odbudowę kraju. Na Morzu Filipińskim znajduje się wyspa o nazwie Hachijojima, która jest własnością Japonii i była kiedyś klejnotem ich przemysłu turystycznego. Rząd wdrożył strategie promujące Hachijojima jako Hawaje Japonii. W tamtych czasach Japończykom nie wolno było wyjeżdżać za granicę na wakacje, więc rząd zapewnił własne miejsca turystyczne. Ze wszystkich luksusowych hoteli zbudowanych na wyspie, Hachijo Royal Hotel był najbardziej wystawny i imponujący. Oparty na francuskiej architekturze baroku i zaprojektowany tak, aby przyciągać uwagę najbogatszych japońskich turystów. Wraz z gipsowymi rzeźbami greckich posągów i ozdobnymi fontannami stał dumnie jako wizytówka boomu gospodarczego na kontynencie. Kiedy rząd zaczął zezwalać swoim obywatelom na wakacje za granicą, krajowy przemysł turystyczny upadł, a popularność hotelu stopniowo spadała. Wreszcie, zamykając się na zawsze w dwa tysiące szóstym roku, niegdyś luksusowe wnętrze zostało zarośnięte gęstą roślinnością. W niektórych pomieszczeniach komputery i dokumenty są nadal na swoim miejscu, jakby czekały na powrót personelu do pracy. W swojej powieści Wielkie Nadzieje Charles Dickens opisuje dom należący do postaci panny Havisham, wielką, starą, ceglaną rezydencję powoli rozpadającą się, w której czas wydawał się stać w miejscu. Równie dobrze mógłby opisywać rezydencję na Florydzie, która kiedyś należała do ekscentrycznego milionera Williama Hoveya, który nadał swoje imię zarówno rezydencji, jak i miastu, w którym się ona znajduje.
Zaprojektowany w stylu śródziemnomorskiego odrodzenia dom jest położony na szerokim trawniku, do którego prowadzi brama z kutego żelaza i długa droga w kształcie podkowy. Howie zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku i został pochowany w mauzoleum na tyłach posiadłości. Dwudziestosypialniany budynek o powierzchni siedmiu tysięcy dwustu stóp kwadratowych, do którego kiedyś tłumnie przybywali ludzie, teraz stoi pusty i popada w ruinę. Jednak ma w sobie coś niezwykłego, a przy odrobinie miłości i uwagi nadal może być bajkowym domem dla kogoś, kto ma pieniądze, aby odpowiednio się nim zająć. Legenda tenisa Boris Becker to człowiek, który był kiedyś jednym z najlepszych sportowców na świecie. Dzięki swojemu ogromnemu bogactwu kupił luksusowy dom wakacyjny na Majorce o wartości kilku milionów dolarów. Willa, którą miejscowi nazywają Son Cole, znajduje się w idyllicznej okolicy Majorki i szczyci się ogromną powierzchnią, basenem o długości pięćdziesięciu metrów, boiskiem do koszykówki i kortem tenisowym. Niestety, Becker miał problemy finansowe i nie był już w stanie płacić za utrzymanie swojej nieruchomości. Posiadłość przez jakiś czas była zajęta przez hipisowskiego guru George'a Beresa, który nazywa siebie bratem Jezusa Bauchim. On i jego przyjaciele sprzątali basen i ogród za darmo. Jego planem było zamienienie tego miejsca w raj. Naprawiał nieruchomość, ponieważ według niego zasługiwała ona na traktowanie z miłością. Berres powiedział, że nie planuje nielegalnie zajmować domu i odejdzie, jeśli władze go o to poproszą. Gwiazdy rocka znane są ze swoich dzikich i nieprzewidywalnych zachowań. Najwyraźniej takie zachowanie czasami obejmuje porzucenie niesamowitej rezydencji na angielskiej wsi. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku David Gilmour z legendarnego zespołu Pink Floyd kupił Hook End Manor w South Oxfordshire, jedenastopokojową, wartą miliony funtów rezydencję. Jednak nagle sprzedał dom w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku i nikt nie wie dlaczego. Zdjęcia i nagrania, które pojawiły się w dwa tysiące siedemnastym roku, pokazały, że dom pozostał nietknięty od czasów wyprowadzki Gilmoura. Wygląda na to, że odszedł on w pośpiechu. Stół bilardowy został pozostawiony w połowie gry. Pokoje mają zdartą do połowy tapetę, a jedyne co pozostało w studiu to stary fortepian. Co dziwne, w jadalni znajduje się stół z miejscami dla dziesięciu gości, a talerze czekają na użycie. Jest to klasyczna brytyjska rezydencja godna rodziny królewskiej. Dom jest obecnie poddawany renowacji, więc przyszłość Hook End Manor rysuje się bardzo świetlanie.
Nie musisz być sławny, aby kupić piękną rezydencję. Po prostu musisz być bogaty. Psycholog Neil Sylvester miał mnóstwo pieniędzy i wykorzystał je na zakup ogromnego gotyckiego dworku w pobliżu Doncaster w Anglii, gdzie oddawał się swojej pasji do klasycznych i zabytkowych samochodów. Jego praca wymagała od niego przeprowadzki i o dziwo po prostu zostawił wszystko za sobą, a dom stał nieruchomo przez ostatnie trzydzieści lat. Gazeta na stole w domu pochodzi z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Wewnątrz posiadłości znajduje się nadal wiele osobistych przedmiotów, takich jak staromodny mixtape w gabinecie. Jednak nic nie jest tak imponujące jak kolekcja rzadkich pojazdów, chociaż czas i pogoda nie były dla nich łaskawe. Dom i samochody niestety zaczęły się rozpadać, a basen został pokryty mchem. Zabytkowy budynek pochodzi z początku dziewiętnastego wieku, chociaż uważa się, że części domu są znacznie starsze. Nie wiadomo, kto obecnie jest właścicielem opuszczonego domu. W Egipcie jest dużo więcej skarbów niż tylko piramidy i Sfinks. Mamy tu na myśli pałac Saida Halima, który jest tak ogromny, że zajmuje cały blok miejski w centrum Kairu. Jest przerażająco pięknym echem minionych czasów. Pałac był kiedyś najcenniejszym i najbogatszym budynkiem w całym Egipcie. Nie szczędzono wydatków na jego budowę. Said Halim był miłośnikiem Włoch oraz tamtejszej sztuki, więc chciał, aby jego pałac został zaprojektowany i zbudowany właśnie we włoskim stylu przy użyciu materiałów wysyłanych prosto z tego kraju, aby był autentyczny. Jego dni bogactwa zakończyły się po globalnym konflikcie w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Na rozkaz okupantów skonfiskowano cały majątek Halima, a także jego rodzeństwa i ich rodzin. Obejmowały one duże posiadłości ziemskie, kilka nieruchomości i rachunków bankowych oraz pałac Salima w dzielnicy Ismailia w Kairze. Budynek został przekształcony w szkołę, stając się jedną z wiodących instytucji edukacyjnych w całym kraju. Ale ponieważ przestępcy wiedzieli, co znajduje się wewnątrz budynku, stał on się łatwym celem dla szabrowników i wandali. Ostatecznie budynek został rozebrany do naga. Przez ponad dekadę był niczym więcej niż duchem przeszłości Egiptu. Subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.